Jedno z brytyjskich towarzystw ubezpieczeniowych na swojej stronie internetowej podzieliło się historią pięćdziesięcioletniego mężczyzny, którego rodzinie bardzo pomogło posiadane przez niego ubezpieczenie na życie. Porozmawiajmy o ryzyku. Bohater historii wiódł wspólnie z żoną i córką spokojne życie konsultanta biznesowego na południu Wielkiej Brytanii. Jednak w młodości mężczyzna był świadkiem trudności matki, starającej się utrzymać rodzinę z jednej pensji i niewielkich oszczędności. Po nagłej śmierci na zawał serca ojca naszego bohatera. Dużym obciążeniem po śmierci ojca była spłata rat kredytu hipotecznego na dom rodzinny. Mając w głowie to wspomnienie, opisywany bohater nie chce, aby w przypadku jego nagłego odejścia te same problemy spotkały żonę i córkę. W związku z tym decyduje się na solidne ubezpieczenie życiowe. Bezpieczeństwo rodziny jest dla niego najważniejsze. Mając już polisę, życie Brytyjczyka zasadniczo pozostaje bez zmian. Nie przewiduje, że coś złego może mu się stać. Jest sprawnym mężczyzną w sile wieku. Wspólnie z żoną i córką snują plany wysłania dziewczyny na studia. Myślą również o wcześniejszej spłacie hipoteki. Natomiast zniknęła nieznośna myśl, że może pozostawić rodzinę z finansowymi trudnościami. Wszystko zmienia się diametralnie po pięćdziesiątych trzecich urodzinach. U bohatera historii zostaje zdiagnozowany rak jelita. Życie rodziny wywraca się do góry nogami, a po ośmiu miesiącach walki z nowotworem Brytyjczyk umiera. Jednak odchodzi ze świadomością, że żona i córka nie będą zmagały się z takimi trudnościami jak jego mama. Żona z polisy na życie męża otrzymała pięćset pięćdziesiąt tysięcy funtów. Pozwoliło to zrealizować marzenie córki o studiach i spłacić pozostałą część kredytu hipotecznego. Jak widzisz, świadczenie z polisy może być znaczącą pomocą na życiowych zakrętach. Niech ta historia będzie dla nas pouczająca. Dzięki za poświęcony czas. Do usłyszenia o ryzyku kropka p l.